Witam Was, ukochani w woli Bożej, na kanale Echo Boga Fiat na wspólnym odmawianiu zegara Męki Pańskiej według Luizy Piccarrety. Wkraczamy w godzinę siódmą. Spotykamy w niej Jezusa już trzecią godzinę modlącego się w ogrodzie Getsemani. Jezus zalany krwią. Ukochani, ucząc się życia w woli Bożej, ucząc się tej przepięknej modlitwy, powinniśmy dostosować się do Jezusa. I tak Jezus mówi do Luizy, mówi do ciebie, synu, do ciebie, córko. Dziś rano pragnę przystosować cię całą do siebie. Chcę, abyś myślała moim własnym umysłem, spoglądała moimi własnymi oczami, słuchała moimi własnymi uszami, rozmawiała moim własnym językiem, posługiwała się moimi własnymi rękami, chodziła moimi własnymi nogami i miłowała mnie moim własnym sercem. Następnie Jezus połączył swoje wyżej wymienione zmysły z moimi i widziałam, jak nadawał im swoją własną formę. Co więcej, dawał im także łaskę, abym mogła ich użyć tak, jak On sam ich używał. I tak, ukochani, przejmijmy krew Jezusa i zamoczmy w nich całe nasze rodziny, wszystkich naszych chorych, znajomych, wszystkie dusze w tej przenajświętszej krwi, aby doznały Jego życia i Jego miłości. Ukochani, Fiat, zapraszam Was na błogosławieństwo naszego kapłana, księdza doktora Marcina Sobiech z polskiego Medjugorje.
Siódma godzina Męki Pańskiej to czas od godziny 11 do północy do godziny 12. Ostatnia godzina, trzecia godzina konania Jezusa w Getsemani. Jezus znowu widzi śpiących uczniów. Znowu prosi o kolejną godzinę, żeby trwali z Nim na modlitwie. Ale w tych słowach, które będziemy rozważali w czasie Rozważania ostatniej godziny konania w Getsemani, w Ogrójcu, widzimy wielką pokorę Jezusa, który z ogromną pokorą prosi o trwanie, ale jednocześnie z wielką pokorą się modli o oddalenie tego kielicha, ale jednocześnie prosi, żeby umieć przyjąć to, co Ojciec ofiarowuje. W tej godzinie zaskakuje nas ogromna pokora Jezusa, z którą sam wypowiada. Dlatego też prośmy, abyśmy byli pokorni jak Jezus, abyśmy umieli pokonywać właśnie pychę, która jest w naszym sercu, zawsze aktem pokory. Prośmy Jezusa, aby uczył nas pokornego trwania przy Nim, ale i pokornego życia, pokornego podejścia do codzienności. Prośmy o pokorne serce, które jest podobne do Jego najświętszego, ale też najpokorniejszego serca. Niech w tym towarzyszy też Maryja, do której jakże czule się w tej godzinie Jezus zwraca z prośbą o to, aby go właśnie przytuliła, aby mógł doświadczyć, tak jak kiedyś jako dziecko doświadczał jej miłości, tak mógł się doświadczyć tej miłości teraz. Na to trwanie i uczenie się od Jezusa pokory pragnę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maryja.
Ukochani, chciałabym tylko przypomnieć, że odmawiając z nami, z Echem Boga Fiat, zegar Męki Pańskiej, odmawiamy zawsze wyznaczoną godzinę od poniedziałku do soboty. Godzina siódma jest godziną dłuższą. Możesz sobie ją rozłożyć na 3 razy lub na 2 razy. Ważne, żebyś trwał z nami i zapamiętał, niósł chociaż jedno zdanie w ciągu dnia. Wszystkie wiadomości zawarte są pod naszym nagraniem lub na naszej stronie www.echobogafiat.pl. Z Bogiem.